Tutaj nie będzie też takiej filozofii z naprawą, tak chodzi. Jakby ktoś młotków nawrzucał w silnik. Ja mam zawsze takie tematy, to przed chwilą majsterkowi mówiłem, że do mnie ma y, jakiś normalny samochód. Macie Hyundai'a, to już nie jest Audi. Przyjeżdża do mnie normalny samochód i teoretycznie powinno się skończyć na wymianie oleju, filtra paliwa y, i to tak naprawdę wszystko. A co tutaj się dzieje? No majsterek, obkręć trochę, pokażemy widzom, żeby nie było. Bo pan właśnie sprzedał tę piątkę, żeby mieć bezawaryjne <laughs> auto. To jest w ogóle jakiś taki paradoks. E, co to i od czego?
No to są ogólnie części panewek.
Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie auto inne niż zawsze, mianowicie widzicie, że będzie Hyundai. I co my przy nim będziemy robić? Tutaj mój znajomy go kupił, e, mieszka niedaleko nas i nawet budował ten warsztat, co jest najlepsze. Dlatego też musimy mu pomóc w ciężkiej sytuacji, w jakiej się znalazł. Sprzedał tę piątkę, kupił sobie Hyundai'a, żeby mieć bezawaryjne auto na jeżdżenie na trasy, bo jeździ do Belgii, tam robi jakieś remonty czy coś, tutaj akurat nie chciałbym źle powiedzieć. I dlatego właśnie mówi, postanowił kupić Hyundai'a, żeby jeździć sobie bezawaryjnie.
Jeżeli chodzi o zaniżone odszkodowanie na naszym Seacie, tutaj z pomocą przyszła nam firma Helfind, o której Wam kilka słów szybko opowiem. Okazuje się, że prawie każde e, odszkodowanie z polis O C w Polsce jest zaniżone, a z pomocą Helfind możecie otrzymać dopłatę do odszkodowań ze stłuczki tak naprawdę z ostatnich trzech lat. Najważniejsze jest jednak to, że firma Helfind działa w stu procentach online. I jeżeli mieliście jakąkolwiek stłuczkę czy poważniejszy uraz w przeciągu trzech lat, wystarczy, że wejdziecie w link w opisie i uzupełnicie bardzo prosty formularz kontaktowy, po czym rzeczoznawcy z Helfind bezpłatnie sprawdzą dokumenty od waszego odszkodowania pod kątem zaniżeń i określą, jaka dopłata do odszkodowania wam się należy. W przypadku właścicielki Seata tutaj Helfind dopłaciło ponad cztery tysiące złotych do odszkodowania. W przeciągu kilku dni pani miała pieniądze na koncie, więc myślę, że naprawdę jest bardzo warto sprawdzić. Jeżeli mieliście jakąkolwiek stłuczkę w przeciągu trzech lat, to sprawdźcie, czy wam też należy się dopłata do odszkodowania. Link u mnie znajdziecie w opisie i lecimy dalej.
Przebiegu to auto ma coś około dwustu tysięcy, więc nie jest to jakby patrzeć na diesla dużo. No i nie dojechał do belgijskiej granicy i auto niestety klękło. No klękło, nie klękło, zaraz wam pokażę, co się stało, co się dzieje z tym samochodem, jak się odpali, bo niestety, ale przyjechał do nas ten samochód na lawecie. Swoją drogą to już było bardzo ładnie i cieplutko, a teraz spójrzcie sami, że no przymrozek się znowu zrobił. W środku mam rozebraną A siedem i tu właśnie robię film między filmami i nie jestem w stanie wrzucić tego auta na podnośnik, bo już wszystko jest pozajmowane. Więc zrobimy tutaj na miejscu, ale tutaj nie będzie też takiej filozofii z naprawą, tak sądzę, chociaż nie wiem, bo ja tam Hyundai'ów nie robię. No ale posłuchajcie sami, co się dzieje z samochodem. No i co? Odpalamy. To jest Hyundai i X trzydzieści pięć w automacie. Chyba już nawet słychać, jak chodzi. Jakby ktoś młotków nawrzucał w silnik.
O! Ogólnie wtryski są w bardzo fajnie dostępnym miejscu. Są też bardzo fajnie zamontowane, więc myślę, że z naprawą tego układu nie będzie problemu. No ale zdziwienie kolegi było bezcenne, bo mówi, że sobie jedzie, wszystko ładnie, pięknie i nagle coś strzeliło tak jakby, coś walnęło, puknęło, od tego czasu puka. No skończył się wtrysk. Ja go nie będę, moi drodzy, słuchajcie, więcej męczył, bo to też w sumie jest bezcelowe. Chciałem tylko wam pokazać, żebyście wiedzieli, w czym jest problem. Ja wyciągnę z tego wtryski i będę musiał wziąć je, wrzucić na maszynę, zawieźć do sprawdzenia wszystkie cztery, bo kolega też się skarżył. Też się skarżył, że w tym samochodzie od jakiegoś dłuższego czasu miał bardzo duże spalanie typu dwanaście trzynaście litrów przy spokojnej jeździe. Tak mówię, kurde, na taki silniczek, z czego to jest taki standardowy silnik Hyundai'a, no nie może być coś. No, no i właśnie najprawdopodobniej lał wtrysk, więc my wyciągniemy, zobaczymy, czy może będzie coś gołym okiem widoczne, typu pęknięta końcówka czy coś i um, jeżeli nic nie zobaczymy, to po prostu zawozimy wszystkie cztery, bo mam taką fajną firmę, gdzie sprawdzą i nawet jeżeli jest jeden dobry, a reszta jest ok, to oni otwarcie to powiedzą, tam zawozimy ile razy do nich pompy, tutaj wszystkie warsztaty w okolicy też do nich wożą, nie ma najmniejszego problemu, że się trzeba martwić, że na coś naciągną czy coś, bo dużo jest takich firm, że jak człowiek coś zostawi, to wszystko dobre nawet wymieniają i idą grube koszta. Na pewno jest też przypchany filtr, więc będzie trzeba potem zrobić taką regenerację, wypalanie i zobaczymy, czy w ogóle nie jest też zabity. No bo jednak coś musi powodować te zbyt wysokie spalanie, najprawdopodobniej mógł być ten wtrysk już od dawna uszkodzony, no ale to zobaczycie w trakcie roboty. Żeby w każdym aucie wychodziły wtryski, tak jak w tym samochodzie, to byłoby coś pięknego. Zacznę demontaż od wtryskiwacza, który według mnie, po mojej takiej wstępnej diagnozie, powodował jakieś dziwne stuki. A zużyję drugiej ręki, bo tak to się zamęczę. Co wam jeszcze chciałem pokazać, że to jest chyba najlepsze narzędzie do układu wtryskowego, jakie kiedykolwiek zakupiłem. Mianowicie bardzo często słyszę, że ktoś nawet z moich znajomych łamał tutaj tą rurkę, a wtedy wtrysk jest praktycznie do wyrzucenia. No a wiadomo, że wtryskiwacz nowy jest drogi, czy nawet używany to w sumie też jest drogi. Więc no takie narzędzie nie kosztuje dużo. Ja zawsze narzędzie biorę od Magnusa. Wejdźcie sobie na stronę Magnusa, tam pan Mariusz ma naprawdę najlepsze narzędzia w najlepszych cenach, polecam. Trzy wtryski wyszły, wyszły bez problemu, ale spójrzcie, że podkładki były w tragicznym stanie, zarówno w tym pierwszym, w drugim, jak w trzecim to już w ogóle prawie że dziura była. No i niestety ostatni nie chce nam e, za czorta wyjść, ale pewnie jest dlatego zawalony, że puściła podkładka, tak jak widzieliście tutaj trzy puszczały, tam puściła całkiem, i stanął w miejscu. Znaczy nie będzie to powiązane z tymi odgłosami, które dochodziły, bo według mnie to ten pierwszy wtrysk jest skończony, dlatego puka. Z jakiego względu ciężko powiedzieć, to będzie wszystko widać na maszynie, a tam to po prostu puściła podkładka. Więc czy tak, czy tak, ten układ wtryskowy w sumie był do wyciągnięcia i do robienia. dwieście trzydzieści tysięcy, więc no można by się uprzeć i powiedzieć, że okej, to jest normalne, no ale tak jak niektórzy mówią, że Hyundai i tam Kia w ogóle się nie psują i to jeździ bezawaryjnie, to to, że tego nie mam na kanale, to nie znaczy, że się nie psuje, <laughs> opowiem tak. No i ten ostatni wtrysk, no to nawet tam podkładki nie widać. Był mega zawalony, widać, że to działo się już w sumie dawno. One są tak zabudowane, że to nawet nie słychać, jak one są, że tak powiem, nieszczelne. Mocno zarąbane brudem. Ale żadna końcówka nigdzie pęknięta nie jest, ani nic. Jakaś tam podkładka musiała zostać jeszcze w środku w aucie. Też wywozimy rzepaczek, bo powiem wam, że cena jest taka wahliwa. Na żniwa była dobra cena. Normalnie zawsze było tak co roku, że po żniwach potem się dopiero cena robiła, teraz spada, bo ciągną z Ukrainy bardzo tani rzepak i ogólnie zboże, dlatego jest bida, jeżeli chodzi o gospodarstwo. Najgorzej będzie te bagno i wszystko poczyścić. Będzie trzeba to ładnie wziąć, powydmuchiwać, wyfrezować gniazda, wyszczotkować, wylizać i dopiero będziemy mogli rozmawiać o montażu. Ja mam zawsze takie tematy, to przed chwilą majsterkowi mówiłem, że do mnie ma y, jakiś normalny samochód. Macie Hyundai'a, to już nie jest Audi, przyjeżdża do mnie normalny samochód i teoretycznie powinno się skończyć na wymianie oleju, filtra paliwa, filtra powietrza, jakieś pierdoły, przefrezować podkładki y, i to tak naprawdę wszystko. A co tutaj się dzieje? No majsterek obkręć trochę, pokażemy widzom, żeby nie było. Kręcimy wałem tak, żeby wał ciągnął za nasz za korbowód. I teraz patrzcie, uwaga, żeby to było dobrze widoczne. Wcisnę, no nie było tego jeszcze jak widać, ale było na pewno słychać. Mniej więcej gdzieś taki kurde jest luz gdzieś na e, korbowodzie, na panewkach i stąd jest to całe pukanie, bo zadzwonili do mnie z regeneracji, mówią, słuchaj, wtryski były zaklejone, możemy je tam przeczyścić i porobić, ale ogólnie nie są złe i na pewno nie były powodem tego stukania. No jak mi to pan powiedział, no to od razu mnie tknęło. No i w sumie uczciwi ludzie, tak jak wam na początku powiedziałem, sprawdzili tylko wtryskiwacze. Głupota trochę, że od razu tego nie sprawdziłem. A do czego jeszcze chciałem nawiązać? No bo to nikt się nie spodziewał, że przy takim przebiegu może się silnik w Hyundaiu skończyć. Bo pan właśnie sprzedał tę piątkę, żeby mieć bezawaryjne <laughs> auto. To jest w ogóle jakiś taki paradoks. E, nawiązać chciałem do tego, że tutaj właśnie była zużyta podkładka pod wtryskiem i ona była dość długo zużyta. Bardzo długo było na tym jeżdżone. Może mi się uda ją nawet wyciągnąć. O, w sumie to już była podhaczona. Na żywca ją wam pok... Dobra, zrobiłem to poza kamerą, będziecie śrubokręt mam nieadekwatny do tej misji. Majsterek mówi, że mają coś do pokazania. Ja założyłem cały tutaj zestaw wtrysków, jeden, który właśnie Był troszeczkę gorszy niż reszta, został zrobiony, a reszta po prostu to zapłaciłem tylko za sprawdzenie. Pofrezowałem gniazda na nowych podkładach, jest wszystko poskładane, więc teraz jest góra zrobiona z gwarancją. Wzięliśmy się za dół. No i majsterek, pokaż co tutaj masz.
No to są ogólnie części panewek.
No właśnie, to jest reszta panewek, która została w filtrze oleju. Za chwilę, zanim to wymyjesz, to zrobimy zdjęcie właścicielowi. Plan jest taki, żeby w tym samochodzie wziąć teraz i wszystko na tyle, ile jesteśmy w stanie wyczyścić, rzucimy z niego miskę, zobaczymy co jest w misce. Zmienimy wszystkie panewki, bo wał najczęściej się jednak nie uszkadza podczas takiego tłuczenia, więc mam nadzieję, że wał przeżył, chociaż to nigdy nie ma w sumie żadnej gwarancji. Nie wiem, jak to wygląda w Hyundaiu. Słuchajcie, rozbieramy i zobaczycie zaraz, jak wygląda w misce i wreszcie ja wyłączę ten dźwięk, bo doprowadzi mnie do obsesji. Majsterek wziął się za rozbieranie i tutaj teraz on nie zauważył, a mi się rzuciło w oczy, co ta śrubka robi w smoku od oleju, ale my żeśmy od pompy, ale my żeśmy tego nie wsadzili tam specjalnie. Od razu tutaj uprzedzę wasze komentarze. Urwana śrubka jest, widać, że z tyłu dosyć świeżo. Ciekawe od czego, no ale to też zaraz zweryfikujemy. Mam nadzieję, że nie poszli tak jak Audi i nie zrobili tutaj aluminiowych śrub, bo <laughs> żeby stalową śrubę urwać, no to coś by już musiało być nie tak. Będziemy musieli tylko zobaczyć, czy będzie trzeba rozbierać całą drugą miskę, ale już widzę, że raczej na pewno, bo na początku myślałem, że może przez te żebra jakoś wyciągniemy tą osłonę przed korbowodami, ale jednak się nie da, więc tutaj stuprocentowo zaczniemy od tego, żeby rozebrać drugą misę olejową, podstawę filtra, podstawę od sprężarki, znaczy tą sprężarkę i dopiero zobaczymy, jak będzie, będzie to wyglądało przy tych panewkach, ale być może, że i tak się skończy na drugim silniku, bo jak już widzę pourywane śruby, które leżą w misce olejowej, to może być grubszy temat. Kolejny update naszego nieszczęsnego samochodu. Teraz tak, jak to wygląda po zdjęciu drugiej miski olejowej, majsterek świeć. Mamy tutaj pompę oleju, którą zaraz rzucimy, tylko nie mi w oczy. <laughs> I ten, jak zrzucimy pompkę, moi drodzy, ściągniemy wtedy tą osłonę. Zastanawiające jest to, że ta śruba nie jest ukręcona, tak jak myślałem, tylko ona po prostu się odkręciła, więc podejrzewam, że już kiedyś ktoś panewki reanimował. Ale zobaczymy po tym, jak są dokręcone, po prostu jest jak jest dokręcona reszta śrubek, więc to też jest akurat ciekawy aspekt. I wtedy będziemy już patrzyli konkretnie w panewy. Leżą już u nas na stole nowe i zobaczymy, czy da radę się tak w to pobawić i zrobić to bez zmieniania żadnych tam korbowodów, wałów czy tego typu elementów. No ale to zaraz zobaczycie sami. Tak właśnie wygląda miska olejowa w środku. Spójrzcie na ten syf. To szczątki panewek. Niestety, ale nawet korek spustowy jest tak troszeczkę lipnie pomyślany i ten cały brud tak naprawdę przez to, że ta miska ma takie jakieś żeberka, jakieś tam miejsce takie o jak z tyłu, to ten cały syf zostaje nawet jak spuszczacie olej, więc bez ściągnięcia miski olejowej to nie ma w ogóle szans, żeby się pozbyć jakiegoś większego syfu w tej misce olejowej. No i teraz mogę wam to pokazać, może będzie widać. Ktoś już tutaj to rozbierał, widać po tych śrubach, że już są obrobione, czyli ktoś słabym narzędziem do nich podchodził.
Widać też, jak ładnie paneweczki wystają z lewej i z prawej strony. Wcale bym się nie zdziwił, jeżeli ktoś już tam czegoś tam podkładał, coś nacudował i teraz po prostu my będziemy się <laughs> za to zabierać. To są istne jaja, no ale e, majsterek zaraz rozbierze tutaj nam tą osłonkę i wtedy obrócimy sobie wałem tak, żeby on na maksa wystawał w dół, ten korbowód. No i przechodzimy wtedy do oględzin, co tam się w ogóle stało. Lecimy, dalsza część Hyundai'a. Tak wyglądają nasze panewki. Powiem wam szczerze, że ja chciałem tutaj e, troszeczkę go reanimować, tak? Doszliśmy do wniosku, że ktoś tutaj zrobił e, no tak na odwal, założył drugi wał. Wał pewnie dostał pierwszy szlif. E, zrobili nadwymiarowe panewki. Panewki są tutaj, o. Więc no z panewek w sumie niewiele zostało. Próbowałem ją wyrywać od korbowodu, ale się nie dało. Tak skubana siedzi. Wał, tak jak widzicie na wideo, jest już pęknięty, bo tak stukał, że po prostu pękł. I tak już widać, że jakiś szlif musiał dostać. Więc no mija się to w ogóle z przeznaczeniem. E, te panewki to już no widać, jak wyglądają, ale co wam powiem ciekawego, że kupiłem panewki do niego i już oryginalne panewki. Te oryginalne panewki, które przyszły, były tak cieniuśkie, normalnie można było się nimi tak bawić, tak jak gumy, takie tyk, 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 no masakra jakaś. Więc już oryginalnie te panewki nie są jakieś zarąbiste i tak to niestety wygląda. A to tutaj dużo gadać. My wszystko pakujemy do, do tego, do bagażnika, będziemy wszystko pierw wymywali. Eee, wtryski są zrobione, ale to nie jest pocieszający fakt, bo i tak w sumie tam za dużo nie wyszło, bo tylko jeden był rozwalony. Nikt nie przewidział tego, że ktoś już to auto rzeźbił, ale pytałem się klienta, skąd kupił ten samochód, to mówi, że z jakiegoś autokomisu, który stał przy drodze, mu się ten, ten samochód spodobał. Eee, no i tak to niestety wyszło, więc no w życiu nic nie przewidzicie, ale no w tych polskich handlarzy, co robią jakieś wałki, to naprawdę widzicie, że jest na pęczki. Tutaj też no klient myślał, że będzie dobrze, a dobrze niestety nie było. Z drugiej strony zastanawiająca jest ta panewka. Ja sobie ją zaraz porównam z tą, którą kupiłem, bo mi się wydaje ona dosyć o wiele szersza. No to raz, że jest rozklepana, no to to ja rozumiem, ale nawet tutaj, gdzie jest już taka ładniejsza strona, to mi się wydaje troszeczkę szersza, niżeli to, co kupiłem, więc albo kupiłem złe, albo tutaj już ktoś coś z tą panewką konkretnie namodził. <laughs> Może docięli na boszówce, dogięli na giętarce i zrobili, bo już no handlarze potrafią odwalić rzeźbę. Ja no to oczywiście żartuję, troszeczkę fantazji już nas ponosi przy tych dwóch samochodach, bo tu idzie się pogubić w tych częściach, tutaj też rzeźby ma siódemkę.
No i moi drodzy, jeżeli chodzi tutaj o nasz samochodzik, to teraz stoi wysoko jak Jeep. W tym aucie się już nic nie dało rzeźbić, cały układ był w opiłkach, widzieliście, co było w misce. Rzeźbić w tym silniku to byłoby jakoś nie po mojemu, zresztą właściciel też nie chciał i postanowił zresztą sam, że kupi drugi silnik, bo to moim zdaniem jest najbardziej rozsądne. No i teraz jeżeli chodzi o samą naszą jednostkę, to nawet nie wiedziałem, że jeżeli chodzi o manuala i automata, to tutaj jest różnica, to jest jeszcze gorzej znaleźć wtedy.
Bo cały blok silnika, tam gdzie jest łączony ze skrzynią, wygląda inaczej w automacie, w manualu tego nie idzie niby przerobić. Tam ludzie na forum pisali, że jak kupili, to musieli oddawać silniki, bo po prostu się tego nie da przerobić. Niby tam od strony skrzyni, jeżeli jest silnik do automata, to jest taka literka T. I dopiero jak będzie załatwiony silnik, to dopiero będziemy go wrzucali do budy. Najprawdopodobniej będzie trzeba zrobić porządek z D P F-em, bo to on tutaj to wszystko, podejrzewam, od początku nabroił, że podlewał i właśnie przez to panewki się wycierały, no ale nie chcę tutaj też mówić, nie znam historii samochodu, szczególnie, że od handlarza skupiony. No ale jeżeli pan sobie wrzuci tutaj silnik, autem się wygodniej, fajnie na trasy jeździ, no to myślę, że posłuży na to. Zobaczę jeszcze, zapytam się taty, gdzie leży silnik, to może wam pokażę tą literę. Mamy nasz zatarty silnik, tutaj pies obronny go pilnuje. Tutaj taka literka A i niby w innych kompletnie miejscach są mocowania do skrzyni i kompletnie to nie pasuje. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale widziałem to na wielu forach, jak czytałem o tym silniku do tego samochodu i każdy pisze tak samo, więc myślę, że no na pewno coś w tym jest. Do naprawy mamy tutaj mega zaległości, co chwilę ktoś jest chory, co chwilę coś się zdarzy, teraz w naszym busie coś zdechło, najprawdopodobniej alternator. Ja do Mercedesa kupiłem dwa lata temu hamulce, zapłaciłem od razu za nie z góry, powiedziałem, że je późno założę, do dzisiaj ich nie założyłem, wierzcie mi czy nie. <laughs> Co chwilę się motywuję, żeby w końcu swojego Mercedesa pięćset wsadzić na warsztat i zrobić w nim olej w skrzyni i hamulca. Już są takie gazety, że dziwne, że to jeszcze hamuje, no ale szef z dziurawych butach chodzi. Te auto wziąłem tak po prostu z doskoku, na szybko, po prostu bez przemyślenia. Klient powiedział mi, nasz znajomy, że a, od jakiegoś czasu, że brał sporo paliwa, a inne samochody, bo miał porównanie też takie z takimi autami u znajomych paliły mniej. Dodatkowo coś zaczęło pukać, no to mówię, a zaczniemy od sprawdzenia wtrysków. Nawet nie pomyślałem, że w takim silniku z takim przebiegiem może być, nie wiem, <laughs> uszkodzony korbowód czy, czy panewka. No i tym bardziej, że ktoś tam coś wcześniej robił. Dlatego wyszło jak wyszło. Usterka została docelowo znaleziona. Założyłem mu drugi silniczek. Update zobaczycie pewnie jakoś tam w następnych odcinkach, jak już będziemy mieli do niego silnik, bo ciężko jest też dostać między osiem a dwanaście tysięcy silniki, ale coś odpowiedniego znaleźć, żeby nie kupić takiego gruza, bo po jakiejś regeneracji wału czy coś, no to też jest ciężko. Ciężko coś znaleźć dobrego. Więc co, jeżeli chodzi o dzisiaj, to pamiętajcie, łapa w górę, zostawcie komentarz. My widzimy się w następnych filmach. Do zobaczyska, lecę bez zimno, cześć.